Tak jest, myślę, że trener to samo pewnie powie. Andrzeju, nie denerwuj się, bo Andrzej bardzo przybity po tym, co się stało. Wiadomo, że to pierwsza reakcja, ale, ale chyba warunków i szans w tym skoku za wiele nie miał.
<clears throat> Niestety, tak jak mówisz, no, zaraz, zaraz za bólą tam, tam się to zawirowało całe, no i w, myślę, że sam czuł, to nie, to nie jest wina Andrzeja, ale, ale niestety nie strzeli w tym skoku warunki i po, po tym to, to widzimy trzydzieści punktów idzie szybko.
Drugie miejsce, nie mniej, to jest znakomity wynik i, i to jest, myślę, największa nagroda za ten trudny dzień na skoczni.
Tak, zawód był bardzo, bardzo trudny, specjalnie druga runda. Już u, u, u Kamil, Kamil miał trudne warunki, ale wszyscy, wszyscy bardzo dobre skoki, no widzieliśmy, prowadziliśmy, a drugie miejsce jest super, no jesteśmy na podium, to z tego się trzeba cieszyć.
A co się odwlecze, to nie uciecze, w Oberstdorfie sobie odbijemy. Tyle trener Michał Doleżal, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Tyle trener Michał Doleżal.